Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie e, karmić mrówki, a bardziej przegląd będziemy robić. Um, przed nagrywaniem wyszła mi jedna mrówka. Tutaj przez dziurę w gąbce. E, albo jakoś inaczej. Mam zamknięte wszystkie te przegrody. Tu oprócz tej. Mrówki chodzą, mają te. Chyba nalałem im wody. Królowa siedzi na arenie. Dałem im dwie probówki. Eee, wygląda to tak. Są powariowały teraz. Ja chciałabym wam jeszcze kilka kolonii pokazać. Ale to zaraz. Musiałabym was postawić. Na sekundę. Stawić. Tak jakby, że być na sekundę. Zmienimy sobie tylko mróweczki. To już sobie odstawimy i kolejne. O, teraz były Messer albo Bontique, albo Bouvieri. Dokładnie nie wiem. Teraz wam pokażę Raritas. Tylko że ten Raritas najgorsze jest to, że mi zdycha kolonia. Nie mają królowej. A niby mogą się rozmnażać, jako że same robotnice. Mamy tutaj wenatorki. O, by nie było, że okłamuję was. Są. Nie widzę larw. Musicie się przyjrzeć. Nie ma ani larw, ani jaj. Te mrówki, no dzisiaj jednego trupa znalazłem na arenie, ale tylko jednego. Więcej trupów nie znalazłem. Lecz zasłaniam je tą folijką. I nie wiem, co zrobić, bo daję im te turki. Tu macie tu tureckie karasze, no ale one je wyrzucają. No. Nakarmmy je. Nakarmy, tylko musiałbym was postawić znowu. O. Żeby być trochę gorsza grafika, ale muszę was jakoś postawić, widzowie. Albo o, o, na razie tak. O, może przybliżę. O, tak będzie spoko. Zobaczycie, co one robią z tymi turkami. Ja sobie podniosę próbówę. O, z areny. Zobaczmy, czy te turki nie są od środka wygryzione. Weźmy tam im jednego. Zobaczymy, co się stanie. Na razie im tak tylko otworzę. Możecie się, możecie zobaczyć, co się stanie. Czekamy tą minutę.
Nie wiem, czy on też nie jest wyjedzony od środka. Ale może być wyjedzony też od środka i to chyba może dlatego. Ale tu mi jednego Turka głowę zeżarły, a na przykład tego już nie tkną. To są te same, są po prostu tureckie karaczany. Nie karmię ich żywym, bo nie mogę żywym. Ale coś tam, no wąchają, próbują skubać. Ja je teraz zasłonię, może im to stresa przynosi. A wam przybliżę na sekundę. Zasłonię je. One sobie wchodzą na arenę, ale najczęściej siedzą w tej próbówie. Więc na razie zostawimy. Czyli już na dziś. W sumie. Mamy kolonię, którą wybudziłem co dopiero. A jest to kolonia... O, ja wam pokażę już czego. Nie, ale słaba grafika. Chyba wam nie pokażę lepiej. Bo są to te e, Lasius Niger. Już je raz pokazywałem wam. Wrzuciłem im Turka na arenę tureckiego. One są dopiero co wybudzone i je dzisiaj nakarmimy, nie? Ale ja wam to obrócę w sumie. Tak aby było widać. Jeszcze jest skroplona woda, ale na razie jej nie dotykam. O, ktoś pod Turkiem siedzi. Zobaczmy sobie, bo widzę e, Lasiusa pod Turkiem siedział. Nie, jeszcze go nie, nie zjadł. Na razie nie są głodne do białka. Wam przybliżę na arenę i e, nałożę im miodu przy okazji, bo tutaj mam. Nie wiem, czy bardziej gęstego im dzisiaj nie dam, bo są dopiero wybudzone. Gdzie ja tu mam pipetę? Tu mam pipetę. Trochę te już mrówki mam. Już trochę zapowiadałem wam. Już trochę wam zapowiadałem, że będą. No i pojawiły się. Ja tu tylko tak zbiorę takie jakieś te. I nakładam miód. Robię po prostu tak ciach. Dwie robotnice chodzą na arenie. To później wycieram spokojnie, widzowie. Bym chciał tylko pozbierać bardziej. Wy możecie zobaczyć w sumie, co tam się dzieje na arenie. Ja muszę im to nałożyć, nie?
Białka, mam jeszcze białko w formie proszku, które można z wodą mieszać. Chociaż mam turki, to tak se używam tego prochu, bo moje messory, które wam pokazałem, które, które wam pokazałem, na razie jedne messory wam pokazałem, jeszcze drugie będę pokazywał, ale te pierwsze, które wam pokazałem, tak naprawdę są albo Bouvier, albo Bontique i jeszcze będę chciał wam pokazać Barbarus, które mam, te Barbarusy miałem od wcześniej, a trochę mi zdychła kolonia, bo raz im wody, bo wody dwa dni nie miały. Troszkę tak jakby. Okay. Już im tu miód mieszam tylko, widzowie. Jeszcze będę, mogę wam na jakimś innym odcinku pokazać, jakie kwiaty mam, a bardziej to nie kwiaty, tylko te, e, tylko e, rośliny, ale to na innym odcinku, jak mnie poprosicie. Podaję miód. Um, I zobaczcie może na kolejnym odcinku, co one zrobiły. Wody im nie dolewam. Tak, tam jest połowa wody, ale nie dolewam im, bo na razie nie potrzebują. Bierzemy lasiusy i już Wam pokazujemy kolejne i ostatnie mrówki. To są Messor Barbarus. Wow, wow, wow. Nie wiem, widzowie, jak wy, czy byście chcieli bardziej tak właśnie, abym wam pokazywał te mrówki, czy tylko wtedy, co, kiedy coś się dzieje. No i tak, no tak, mamy tu, czekajcie, czy ja mam tu, o, mamy tutaj trupy, to są trupy po wodzie. I powiem wam szczerze, musiałam zamknąć tą lukę, bo jest mniej tych mrówek. Gąb, w jednej w ogóle nie mam gąbki, w drugiej mam strasznie słabą gąbkę. A zaraz wam pokażę. Yy, już możecie może widzieć. Tam mrówki. O, widzicie, ale ja wam zaraz jeszcze lepiej pokażę, jak te mrówki moje wyglądają. Tylko naleję wody do gąbki, jeżeli pozwolicie. Mogę wam jeszcze zbliżyć, jak chcecie. Widać już królową. Kilka tych robotnic jest. Jedna chodzi teraz po arenie. Co wam zaraz pokażę. <clears throat> Okej. Gąbka napełniona. Znaczy, rozumiem, że lepsze są probówki i będę tym większym messorom podpinał ten, gdzie ja tu mam pensetę? Będę podpinał im gniazdo, pewnie za niedługo, jeżeli nie skoczą, ale teraz to wam podniosę. I tak, czy coś tu siedzi? Nie. E, mają troszkę bajzel, burdel, ale nie duży. I odrodziły się, powiem szczerze. Tam jedna wchodzi. Tu mamy mrówki na arenie. Tak jak sądzę. Jest tych kilka mrówek i jest Messor Barbarus. Ale ja je przykryję. Wam je tak pokażę. Ło, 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 sorry. Przepraszam was widzowie, ale zasłonimy je. No, wy tam nic prawie nie widzicie, ale musicie jeszcze się napatrzeć sekundę, co tam się dzieje. Bardziej wam nie przybliżę. Yy, więc no. Teraz jeszcze raz tak kamerę zostawię. I to będzie w sumie na tyle z tego, co mam u mrówek. Tylko sobie tutaj wezmę to. Ciech. Yy, będą nowe mrówki jeszcze. Um, możecie sobie zobaczyć teraz moje minifigurki niektóre i ja wam powiem, co się będzie zbliżać. Zbliżać będzie się łapanie mrówek, ale to dopiero na Lanzarote będę łapał mrówki, to na pewno wam z tego nagram. Yy, miałem wam jeszcze nagrać jako dla osób, które ho-, yy, hotele by chciały zwiedzić, tylko że coś mi nie wchodzą w filmy i musiałabym przesłać większe pliki. Um, odcinek z Lego też będzie, z Technika Dużego, więc możecie się przygotowywać. Yy, no i kilkanaście tych, tych mrówek będzie. I może za tydzień, jak pojadę na targi terrarystyczno-akwarystyczne, pojawią się u mnie nowe zwierzęta. Najpewniej tak, najpewniej tak. Um. No i w sumie tyle, co chciałam wam powiedzieć. Zostawcie tą łapkę w górę, zasubskrybujcie. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, jeżeli oglądaliście do końca. Jeżeli macie jakieś porady do hodowli wenatorów, to proszę dajcie mi je, bo te wenatory mi zdychają. No, powoli, ale zdychają.
Yy, na razie są w probówce dużej. Yy, mają te turki, serio już. Ja im próbowałem z innym jeszcze pokarmem, ale nie wychodziło, więc mam turki już teraz. A, no i będę zakładał kolejne akwarium. Będą dwa filmy z dwóch akwarii u mnie. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Wpadajcie na odcinek o Subnautice, gdzie zaczynam właśnie przygodę z Subnautiką, tak bardziej na YouTube'a. A ja Wam dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!